Witajcie na moim kanale Pewne Używane A F Cars. W dniu dzisiejszym krótka prezentacja Citroena C cztery Picasso po liftingu w najbogatszej wersji wyposażenia Shine, rocznik dwa tysiące siedemnasty, silnik dwa litry Blue H D I o mocy sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, skrzynia automatyczna sześciobiegowa, oryginalny przebieg sto osiemdziesiąt trzy tysiące siedemset dwadzieścia trzy kilometry na ten moment. Prezentacja będzie krótka ze względu tego, że C cztery Picasso jest zarezerwowane dla pana Damiana, który właśnie jest w trasie i jedzie do Staszowa nabyć właśnie to C cztery Picasso. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału na YouTubie, wpadajcie też na Instagrama oraz na TikToka. Jeżeli jesteście zainteresowani samochodami, które posiadam, to oczywiście do mnie dzwońcie. Nagrywam też tą prezentację tak naprawdę dla pana Damiana. Pozostali widzowie możecie zobaczyć, jakie mam podejście do przygotowania samochodów. To jest ukłon w stronę pana Damiana, bo pewnie w którymś momencie będzie chciał sprzedać ten samochód. I wiem z autopsji, ponieważ pan Daniel, który kupił u mnie C pięć, przyjechał w kwietniu po trzysta osiem, pomogła mu prezentacja z przyjazdu oraz ta główna prezentacja, bo następny kupujący akurat C pięć mógł zobaczyć, w jakim stanie ten samochód przyjechał z zagranicy, więc to jest taki ukłon dla każdego kupującego, żebyście mogli pokazać później, jeżeli będziecie chcieli sprzedać samochód, który ja Wam oferuję, w jakim stanie przyjechał. Wracając do tego Citroena C cztery Picasso, reflektory ksenonowe, do tego mamy kamerę przód. Generalnie jest to zestaw kamer trzysta sześćdziesiąt, ponieważ są tutaj one w lusterkach, lewym jak i prawym, przednim zderzaku oraz na tyle. Do tego mamy czujniki parkowania przód, jak i tył, czujnik martwego pola. Pan Damian tak naprawdę też zdecydował się odebrać ten samochód bez detailingu zewnętrznego oraz wewnętrznego. Generalnie samochód ma wymieniony zestaw rozrządu, olej wraz z filtrami oraz klocki przód i tył. Tarcze nie wymagały żadnej interwencji. Tu jest metka z rozrządu, z wymiany rozrządu. Tutaj mamy metkę olej. Pamiętajcie, że w tym momencie stosujemy do silnika dwa litry Blue H D I olej Total pięć W trzydzieści z normą R C P. Tutaj mamy fakturę, czyli zestaw wszystkich filtrów, olej, klocki hamulcowe, przód.
Pokażę Wam, co będziemy robić w Citroenie C cztery Picasso. Mianowicie będzie wymieniany kompletny rozrząd, do tego filtr powietrza, filtr kabinowy, filtr oleju oraz paliwa. Do tego olej Total pięć W trzydzieści. Pamiętajcie, że zmieniła się norma olejowa, jeżeli chodzi o silnik dwa litry Blue H D I. Lejemy w tym momencie olej pięć W trzydzieści z normą R C P. I za chwileczkę wrzucę Wam też plan przeglądowy, na którym znajduje się numer nadwozia Citroena i jasno i wyraźnie jest informacja, że lejemy olej Total pięć W trzydzieści z normą R C P, więc uściślając, olej, komplet wszystkich filtrów oraz kompletny pasek rozrządu z firmy I N A. Także tyle, jeżeli chodzi o zakres rzeczy, które będziemy robić w Citroenie C cztery Picasso. Wspomniałem, pan Damian odbiera ten samochód. Tak krótko mówiąc, sotę, bez czyszczenia. Powiedział, że on sobie ten zabieg wykona u siebie. Wersja naprawdę dosyć ciekawa. Mamy J B L-a, szklany dach, fotele z masażami, no to już jest standard wersji Exclusive i Shine. Pamiętajcie, że po liftingu nie ma już wersji wyposażenia Exclusive, tylko jest wersja wyposażenia Shine i ona jest wersją najbogatszą. Oczywiście każdego Shine'a można też indywidualnie sobie doposażyć. Tu mamy fajną wersję, raz że wyposażeniową oraz też silnikową. dwa litry Blue H D I, automat, no to też nie jest taki, krótko mówiąc, prosty temat. Elektryczna klapa to też już jest standard. C cztery, no nie było jakieś tutaj zbytnio brudne, więc jeszcze przejdziemy tu od lewej strony i może odpalimy. Oryginalny przebieg sto osiemdziesiąt trzy tysiące siedemset dwadzieścia trzy kilometry. Ja od momentu przyjazdu tego samochodu z zagranicy, on chyba, poczekajcie, on chyba przyjechał tak w piątek wieczorem, zrobiłem czterysta szesnaście kilometrów.
Więc mamy roletkę. Nagłośnienie też naprawdę e, spoko gra. No i to jak mówię, mamy zestaw kamer trzysta sześćdziesiąt. No i możemy nawet się tutaj na przednie, a teraz to już zgasła kamera. No i tak to C cztery Picasso się prezentuje. Mam nadzieję, że panu Damianowi, który kiedyś na etapie sprzedaży tego samochodu, ta prezentacja mu po prostu pomoże. No też dołożyliśmy tu wszelkich starań, mówię ja i warsztat, z którym współpracuję, aby samochód sprawdzić. No i to, co trzeba było zrobić, to po prostu to zrobiliśmy, czyli wymiana rozrządu, olej wraz z wszystkimi filtrami, do tego klocki hamulcowe przód i tył, pompę wysokiego ciśnienia mamy po prostu suchą, także nie ma tutaj wycieku. Opony też spoko, mamy tutaj Goodyeary, kawał bieżnika, opona dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Zresztą też była prezentacja na kanale z przyjazdu z zagranicy, więc w tym momencie też wrzucę Wam link do prezentacji z przyjazdu tego samochodu z zagranicy. Oczywiście też na samym końcu będzie taka prezentacja, odnośnik. No i pamiętajcie, wpadajcie na Instagrama, wpadajcie też na kanał na YouTubie. Zawsze na kanale ląduje prezentacja, zdjęcia samochodów, samochodów, które zakupuję. Na początek wrzucam na Instagrama. Także tyle w temacie Citroena C cztery Picasso. Finalnie mam nadzieję, generalnie przy, przy każdym samochodzie, że e, nowy nabywca będzie zadowolony i samochód spełni po prostu oczekiwania. Także tego zawsze każdemu z moich klientów życzę. No, generalnie chyba nikomu się nie życzę źle, więc, więc e, życzę, aby jazda tym egzemplarzem była bezawaryjna i tyle. Także jeżeli jesteście zainteresowani samochodami, które posiadam, to po prostu do mnie śmiało dzwońcie. Także trzymajcie się, cześć i pozdrawiam.